O, w końcu znalazłem coś dla siebie.
Słucham?
A jednak nie. Czy ten gość musi podpisywać wszystko, co jest jego? Chyba ma naprawdę małego fiutka.
Petit, je nie suis... Ale ja nie jestem własnością tego...
Skąpego kutasa.
Lepiej bym tego nie ujęła.
Dick Mand.
Sacha Savoie, córka skąpego kutasa.
Pozwolisz, że będę pamiętać, żeby zapomnieć o twoim nazwisku.
Naturalnie.
To jak? Może pokażesz mi, co jeszcze tu popodpisywał? Może żonę?
No, żony nie.
Chodź, pokażesz mi.
Zrobię cokolwiek, żeby tylko nie musieć już na niego patrzeć.
Cokolwiek.
Dlaczego chciałem, żeby przyszedł? Panie Sully, Dick jest rekinem w łańcuchu pokarmowym w naszym mieście. Jego zdanie o kimś jest teraz bardzo istotne. A że od dłuższego czasu planowałem ten bankiet, to uznałem, że będę mógł zaoszczędzić i mieć przy okazji szacunek pana Dicka.
Dicka się nie da kupić, proszę pana, a na pewno nie pieniędzmi.
I właśnie tego kurwa zaczynam się bać. Młody, co ty do diabła wyprawiasz?
Nabieram jedzenie. Za to chyba nie będę musiał płacić.
Dlaczego z kimś przyszedłeś?
Nie rozumiem, przecież dostałem od pana zaproszenie.
Tak, ty tak, ale twoja damulka nie.
Przepraszam pana, ale...
Nie przepraszaj, panienko, po prostu jak najszybciej opuść to miejsce. Chyba nie chcemy, żeby musiała interweniować ochrona.
Nie, nie będziemy chcieli. Chodź, Miśka.
Chwileczkę. Ty musisz zostać.
Co?
Jeśli nie zostaniesz, zwolnię cię.
Dlaczego?
Osobista sprawa.
Chodź, odprowadzisz mnie do wyjścia.
Dlaczego kazał pan temu młodemu chłopakowi zostać?
Co jakiś czas przeprowadzane są pewne testy sprawdzające, jak firma traktuje swoich pracowników. Jedną z rubryk jest zaproszenia na przyjęcia. Ankiety wypełniają pracownicy i mogą sobie zaznaczyć, co im się podoba. Ale jeśli będę miał dowody, to nie ma chuja we wsi, żeby mogli zaprzeczyć, że tu byli. Dlatego wynająłem kilku fotografów, żeby niczego nie przeoczyli. Oczywiście zapłatą jest samo bycie tu i zdjęcia do portfolio. Tyle pieczeni na jednym ogniu.
Panie Savoie, czy nie uważa pan, że jest pan zbyt, jakby to powiedzieć, oszczędny?
Uważa pan, że jestem za skąpy?
Ja tylko... Siema! Patrzcie, co tutaj znalazłem! Dzień dobry, musi być pani córką pana Savoie.
Nie da się ukryć.
Zgodzi się pan, żebym sobie pożyczył Sully'ego na chwilę? Super!